The Distinguished Gentleman's Drive, czyli rajd eleganckich mężczyzn. To prawdopodobnie największa motoryzacyjna impreza na świecie, a jednocześnie sposób na gromadzenie funduszy na walkę z rakiem prostaty. Tradycyjnie w ostatnią niedzielę września w ponad 200 miastach jedzie w nim kilka tysięcy osób. W Polsce rajd wystartował w 4 miastach, a najwięcej uczestników na trasę ruszyło dziś w Poznaniu. Mikołaj Żuławski.
Ten rajd to wyjątkowe wydarzenie. Dzisiaj w ponad 60 krajach świata elegancko ubrani kierowcy wsiadają do swoich klasycznych aut po to, by promować bardzo ważną sprawę. Prewencję i leczenie chorób, które dotykają męskiej części społeczeństwa. Dobroczynny rajd dżentelmenów rozpoczęli kilkanaście lat temu australijscy motocykliści. W eleganckich marynarkach i koszulach zbierali pieniądze na zajmującą się zdrowiem mężczyzn międzynarodową fundację Movember. Później do akcji dołączyli właściciele zabytkowych samochodów.
W tym samym terminie, czyli 28 września, cały świat jedzie i zbiera pieniądze na badania nad rakiem prostaty i nad depresją u mężczyzn.
Warunkiem uczestnictwa w tej imprezie jest wpłata darowizny na konto Movember, następnie posiadanie zabytkowego auta około 40-letniego i nienaganny dżentelmeński strój.
Jak podkreślają organizatorzy, oprócz zbiórki pieniędzy najważniejszym celem jest zmiana podejścia panów do problemów ze zdrowiem, bo nadal pokutuje hasło, że chłopacy nie płaczą, a do lekarza zgłaszają się często, gdy problemy są już bardzo poważne.
Mężczyźni, no niestety, zawsze chcą być macho, a nie chcą się przyznać do tego, że mogą mieć problem zdrowotny natury fizycznej lub też psychicznej. I myślę, że jest to warte wsparcia po prostu nas jako mężczyzn.
Cel jest szczytny po prostu i dlatego. I należy mu poświęcać, jeżeli jest to możliwe, czas i nawet trochę środków.
Na całym świecie dziś w rajdzie jechało prawie 5000 załóg. W Polsce rajd dżentelmenów startował jeszcze w Krakowie, Warszawie i Bydgoszczy, ale jak rok temu najwięcej uczestników, bo ponad 30 było w Wielkopolsce. Mikołaj Żuławski, Teleskop.
Dzieci.